Cześć siemaneczko, z tej strony Farming Fan. Dzisiaj nowa seria na kanale. Może nie nowa seria, bo drugi sezon. Pamiętacie, gdy zaczynaliśmy przy dużych sprzętach, takich masywnych, przy Pumie. A teraz mamy co takiego, co się rozpada. Było takiego czwórkę. Też mam w planach nową serię. Kolejną. Bardzo fajną. Bo będziecie mogli ze mną grać. Mamy dwadzieścia sześć tysięcy na start, ale my dzisiaj nie o tym. Podnieś się. Bison tam stoi. Jedziemy do tyłu. Tu policja nie jeździ, to można. Czekaj. Albo czekajcie, bo bardzo też widać, że wy bardzo lubicie mnie oglądać. O, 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 tak. I pół dnia nic nie słychać, na uszy i nic. Yy, lubicie mnie oglądać, ale te filmy nie będą się pojawiać często. To i moje pole. Bo ja nie mam czasu. Mam swoje niby sprawy, tak? Ale teraz jak tu wjechać? My to będziemy uprawiać. Przez rów. Dobra, nic się nie stanie, jak przejdziemy. Chyba że nie wyjedziemy. I po drodze i co mi zrobi ktoś. Ale byśmy sobie wybrali może soję, bo soi wiecie, że są pieniądze w farmingu. Jaka fajna tekstura! Ja na Polesiu gram pierwszy raz. Patrz co to! Ale fajna. Krówki. Mu, co chcesz? O, krowencja. Tam mieliście pod Maxem, Maxem yy, włączone komentarze. Możecie coś o nim napisać. Dzisiaj było ciepło. Bardzo dwadzieścia jeden stopni.
Nie chciałem tędy jechać. Nawet nie wiedziałem, że tu jest droga wcale. Sąsiad się nie obrazi. On to bogaty jest. To, to jest bawełna. Nie, ziemniaki. Fail. Też planuję zrobić y, przez te święta daily. Bo wiem, że ci, co mnie oglądają, mogą mieć teraz wolne i przez tydzień to daily jakoś utrzymać. Ale z górki ładnie jedzie. Zaraz się okaże, że ta sześćdziesiąt będzie go musiała ciągnąć. <laughs> Tu je rów. Tego nie przemyślałem. Wiecie? Ale już. Wiecie, że tak jest. Ja jak wczoraj przyszłem, osiemnasta już spałem. dwudziesta druga się obudziłem. Ale skacze obrotomierz. I pamiętajcie, co z dziewiętnastego kwietnia. Idziemy. No te ptaki się znikąd pojawiły. Uuu, zaraz będziemy musieli jechać po coś dokupić, bo ja nic nie mam. Tamta trwa krótko. Ale tu będziemy się dorabiać, tak? Tu zrobimy tak. Nie. Adam, nie musisz. Adam mechanik to już sam robi, wiesz. Idź robić, nie musisz. Albo Andrzej. O, piętnaście na godzinę. On nie sieje.
Oj, oj, oj! Farming fan, oj, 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 oj. Ej, wpadłem na świetny pomysł. Chcecie jeden odcinek z farminga, gdzie rymuję? Nawet nie będę czuł, aż rymuję. Mogę tak zrobić. Czekaj. Nie, działa, działa, ale sprzęgło nie działa. Bo teraz nie wolno mówić to na P P, na YouTube, bo wejdzie pan, su, pan czy pani? Pani, tak. Y, I mm, wiadomo co powiem. Demotyzacja. Tak jak nie można mówić o imię na z pewnej bajki. A mam dla was pytanie. Macie dziesięć sekund, żeby odpowiedzieć, przez co są wywołane trzęsienia ziemi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeśli zaraz usłyszysz tą odpowiedź, co powiedziałeś, zobaczysz to. Yy, wiecie przez co? Że tata świnki Peppy skacze po domu i wiesz, i wtedy w Tokio te trzęsienia ziemi są wywoływane. I to dlatego są trzęsienia ziemi, pamiętaj. Nie przez jakieś wybuchy, nie wiem czego. A króciutki dzisiaj będzie film. Ojej. Ja tu nie wyjadę.
Nie wyjadę na bank. O, wyjechałem. Tu sąsiad to wszystko pochowane ma, on tam bogaty, on chyba John Deere'a nawet ma. To by było śmieszne, kiedy ja bym przeleciał, ale i tak bym wleciał. Tekst dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To by było śmieszne, jakbym przeleciał i wyleciał. Mądre, big brain. Ile omijaków. To się nazywa niepoważny rolnik. Albo pijany rolnik. Albo jak czterdzieści jedenaście uciekało komuś po polu. To pamięta. To był czas. Ty. Tempomat w Ursusie. Bo mi sąsiad dał. O, wy nie widzicie, że mam tempomat ustawiony. Szkoda. Ale mam. Teraz Paweł Jumper. Pan Paweł! Uwaga, bo Paweł będzie skakał! sto trzydzieści centymetrów. Normalnie, metr sześćdziesiąt, pan Paweł. No dajesz, Ursus, na pełnej, co ty taki słaby, daj mu wpalnik. Siewnika ze mnie wyłączy. A nieważne, tak jak u mnie będą. Wiecie, co u mnie się kiedyś stało? Nie tutaj, ale koło mojego miasta, koło mojego domu, tak można powiedzieć. Z P G R-u, bo mamy jeszcze jeden, tutaj w Lipiu. Yy, tak można powiedzieć, ktoś się grubo pomylił z nawozem, bo jak jechał, to ten nawóz mu uciekał z rozsiewacza, bo była cała biała ulica. Nie, że był włączony rozsiewacz, tylko że uciekał. Yy, ile film trwa? piętnaście minut, no co? Tu widzicie bido w kraju. Biedactwo.
Tu se ten można. Dobra, w następnym odcinku kupię drabinę. Ale my jesteśmy biedni. Weźmiemy te części jeszcze. A to są części do ciągnika, jakby co. Tu je położymy, zamkniemy drzwi. Jeszcze weźmiemy szybko sześćdziesiąt. Widzicie? Odstrzała. I odstrzała gaśnie. <laughs> Nie, ale taką serię fajną. Talerzówkę też fajną. Oczopląsu dostajecie. <laughs> Czy kurki tam są? Czy one mają żarcia? Tak. Jedzenie nie mają. One pewnie też musi. O Jezu! O, i tu dwukołówka. Ale czekajcie jeszcze. Co... Nie zamykaj mnie. Czekaj. Patrz, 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 patrz. Zgaszony. Spójrz sobie tu na licznik. Widzisz? Widzisz? Komin? Znaczy tłumik? Też. Proszę to dopra- dopracować. Driver i Gracjan. My sobie jeszcze pojedziemy. A to już w następnym odcinku będziemy robić. Szybko pojedziemy na sklep. Tutaj. To jest taki sklep nasz. Sklep spożywczy. Bo ja będę jechał do innego miasta. W sumie z nasionami. My się tu na sklepie będziemy żegnać, bo ja tu jeszcze sobie kupię, bo ja będę jechał w ogóle trzy wioski dalej, a to jest, nie wiem. O Jezus.
Myślałem, że ptak zginie. Czekajcie, sąsiada zejdziemy w rów. Tak jak na przykład normalnie kiedyś się chodziło po rowach. I kto tak robił, to wiecie, łapka w górę, ale kto tak nie robił, to też łapka w górę. <laughs> Ja tak robiłem po rowach. I nie powtarzajcie tego w domu. Otwarte ma. <gasps> Nie ma go tam. Czemu tego się nie... Tam ciemno. Gdzie on ma bajzona swojego? I no daj jakiś śrubokręt. Co, co? Kas, kas, kto to wie? Co to? Powiedz mi ktoś. Powiedz! Dobra. My będziemy jechać do innego miasta. Tam był chyba, wiecie. No. Yy, nie, ch- nie chcę wam teraz pokazywać tej drogi. My się będziemy widzieć w następnym odcinku. Więc pa, pa! Do następnego!